Artykuł opublikowany w Warszawskiej Gazecie 17 marca 2022 roku. Lać Mołotowa, prać Ribbentropa. Dr Klaus Wittmann, emerytowany generał Bundeswehry, wyjawił Deutsche Welle, że niemiecka klasa polityczna stosowała politykę ugłaskiwania Putina, ponieważ była przekonana, że, tu cytat, w Putinie jest dobro oraz że jego agresywna retoryka i idące w ślad za nią działania były wytłumaczalnym następstwem, tu znów cytat, prowokacji NATO. Przyznaję, jest w społeczeństwie niemieckim miejsce na dużą dozę geopolitycznej naiwności, pochodnej pacyfistycznego powojennego idealizmu i zakładam, że to właśnie opinie Wittmanna się w tej dozie naiwności mieszczą i to pomimo tego, że on sam wielokrotnie występował przeciw gospodarczemu wzajemnemu uzależnianiu się Rosji i Niemiec. Jego przestrogi były słuszne, ale ocena pobudek działania mainstreamu polityki niemieckiej błędna. Niemiecka klasa polityczna będzie jednak, świadomie lub nie, popierała taką narrację naiwnego, poczciwego wójcia, którego zwiódł przewrotny i podstępny satrapa, pozorujący posiadanie ukrytych pokładów dobra. Bujać to jednak my, ale nie nas, mówi polskie powiedzenie i tego się trzymajmy. Wittmann posługuje się w opisie polityki rosyjskiej paramedycznym terminem imperialnego bólu fantomowego, związanego z upadkiem Związku Sowieckiego. Jakżeż to ciekawy termin. Trafny, ale w równym stopniu dotyczy on niemieckiej klasy politycznej właśnie. Niemcy odczuwają ból fantomowy związany z nigdy niespełnionym i nigdy nieodrzuconym marzeniem o stworzeniu imperium oraz z faktem do dziś niezakończonej amerykańskiej okupacji. Dalej w związku z wymuszoną demilitaryzacją i koniecznością pozorowania pacyfizmu. To jest coś, o czym w Niemczech zawsze się myśli, ale nigdy o tym nie mówi. Niemiecka niechęć do modernizacji armii brała się stąd, że potencjalnie zainwestowane środki szłyby na armię całkowicie przejrzystą i kontrolowaną przez NATO, a więc Waszyngton. A na to szkoda pieniędzy. Dziś mówi się o gwałtownym wzroście niemieckich inwestycji w obronę, ale ja nie rozumiem, z jakiego to powodu mielibyśmy się cieszyć. Czy w razie konfliktu ze Wschodem moglibyśmy liczyć na zaangażowanie armii niemieckiej w obronę Lublina, Białegostoku, Warszawy czy Łodzi? Patrząc na bezlitosną politykę Niemiec wobec Ukrainy, zapewne nie. Moglibyśmy, jak sądzę, liczyć na szybkie sformowanie szczelnych pierścieni obrony Gdańska, Wrocławia, Opola i Katowic. W przypadku takiej bratniej pomocy, jakże wielu wybitnych polskich polityków szczebla samorządowego, ale i krajowego witałoby pancerne kolumny kwiatami. Zachęcam do sporządzania własnych list absztyfikantów grubej Berty, to pasjonująca czynność. Ukraina obroniła się przed agresją rosyjską tylko dlatego, że zabrakło w jej społeczeństwie kolaborantów. I to zarówno wśród polityków, jak i wśród zwykłych ludzi.
W dzisiejszej Polsce by ich nie zabrakło. Doświadczyliśmy nie aż tak dawno, bo zaledwie trochę ponad dekadę temu, eksplozji miłości do Putina i Ławrowa, wtedy i dziś głównych twarzy międzynarodowej polityki rosyjskiej. W prezydenckiej Juracie prezydent Komorowski w lipcu 2011 roku podejmował na nieoficjalnym spotkaniu byłego szefa FSB Nikołaja Patruszewa. I ze spotkania tego, podobnie jak ze spotkania premiera Tuska z Putinem na Sopockim Molo 1 września 2009 roku, nie sporządzono żadnych notatek. A szkoda. Zwieńczeniem tych igraszek była wspólna deklaracja ministrów spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej i Federacji Rosyjskiej z dnia 19 grudnia 2013 roku. W programie 2020 w relacjach polsko-rosyjskich, taki nosił tytuł deklaracja, mogliśmy przeczytać, tu cytat. Obydwa zaprzyjaźnione państwa będą dążyły do dalszej modernizacji struktury wzajemnego obrotu handlowego poprzez wspólną produkcję w oparciu o nowoczesne technologie i zacieśnienie kooperacji między polskimi i rosyjskimi podmiotami gospodarczymi. Strony potwierdzają przywiązanie do zasady sumiennej realizacji umów, również w sferze energetyki, mając na uwadze ich znaczenie dla stabilnego funkcjonowania gospodarki. Wspieranie wspólnej inicjatywy Partnerstwo dla modernizacji Unii Europejskiej i Federacji Rosyjskiej, ze szczególnym uwzględnieniem kształtowania najbardziej korzystnych warunków dla rozwoju przedsiębiorczości i wzajemnych inwestycji, tworzenie zielonych korytarzy na granicy polsko-rosyjskiej. Zamknąć cytat. Deklarację podpisał minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, a ze strony rosyjskiej znany i lubiany Siergiej Ławrow. Porażającą pełną listę planów pogłębiania przyjaźni znajdziecie Państwo w treści tej deklaracji, a jako że jest ona wstydliwie ukrywana, polecam jej pełny tekst na blogu Starego Wiarusa w Salonie 24. Mamy taką dziwną skłonność do zapominania wstydliwych fragmentów naszej najnowszej historii, ale przypomnijmy sobie tę zadziwiającą erupcję przyjaźni, w tym festiwal piosenki rosyjskiej, polsko-rosyjskie warsztaty dziennikarskie, tu tak na marginesie, gdzie lista uczestników, ekumeniczną do bólu wizytę patriarchy Cyryla I, tak, tego samego. Odwiedził nas w Polsce, a miało to miejsce w sierpniu 2012 roku. Dalej, doroczne spotkania przywołanego już Ławrowa z polskim korpusem dyplomatycznym, a wszystko to w następstwie śmierci 96 starannie wyselekcjonowanych delegatów na obchody rocznicy katyńskiego mordu 10 kwietnia 2010 roku. Delegaci, prezydent, ostatni prezydent na uchodźstwie, sztab generalny armii, szef IPN-u, minister kultury, ta prawdziwa legenda Solidarności, posłowie i senatorowie różnych ugrupowań, ludzie kultury, mieli jedną wspólną cechę. Nie podpisali wycytowanej deklaracji, bo nie dawali rękojmi, żeby zacytować z listy charakterystyki PRL-owskiego sędziego, należytego wypełniania obowiązków przyszłego kolaboranta. Tymczasem prokuratorskie śledztwa, polskie i rosyjskie, a w sprawie boleśnie prostej, toczą się już 12 rok z rzędu.
Rzecz cała prawdopodobnie zarosłaby błoną podłości, żeby sparafrazować klasyka, ale oto przypomniał nam ją bohater Ukrainy i całego wolnego świata Władimir Zelenski, wzbudzając widoczną konfuzję tych wszystkich, którzy sprawę z powodów osobistego uczestnictwa i pełnej wiedzy o okolicznościach tragicznego zdarzenia woleliby zapomnieć. Cóż takiego powiedział? Tu cytat. Pamiętamy straszną tragedię w Smoleńsku z 2010 roku. Pamiętamy, jak były badane okoliczności tej katastrofy. Wiemy, co to oznaczało dla was i co oznaczało dla was milczenie tych, którzy wszystko dokładnie wiedzieli, ale cały czas oglądali się jeszcze na naszego sąsiada. Po co to powiedział? Otóż wszystko dokładnie wiedzą nie tylko sprawcy i współsprawcy katastrofy, ale i wiele wywiadów na świecie, w tym wywiad ukraiński. Ten pasus był przesłaniem do tych wszystkich osób i sił w Polsce i w Europie, które powinny przemyśleć swoje przyszłe antyukraińskie działania nakierowane na sabotowanie wysiłku zbrojnego ukraińskiej armii, nakłanianie do terytorialnych ustępstw wobec Rosji, a w dalszej perspektywie na zachowanie rosyjskiego kolosa w całości, pod światłym przywództwem jakiegoś wyhodowanego, demokratycznego Wielkorusa w typie Nawalnego. Zelenski i jego kraj nie mają nic do stracenia, a chcą skutecznych sankcji, które są możliwe i które doprowadziłyby do gospodarczej i politycznej implozji Moskwy. Tysiące ciężarówek z ładunkiem o nieznanej zawartości ciągnie kolumnami z Niemiec przez Polskę na Białoruś i dalej do Rosji. Dzień w dzień Republika Federalna Niemiec skutecznie sponsoruje rosyjską machinę wojenną 200 milionami euro. Pomimo dyplomatycznych wysiłków polskiego rządu, Niemcy blokują nałożenie skutecznych sankcji Unii Europejskiej na Rosję. Sankcje gospodarcze są działaniami przekazanymi traktatowo do wyłącznych kompetencji Unii Europejskiej, stąd problem. Sankcje mogłyby skutecznie doprowadzić do szybszego zakończenia wojny, a najprawdopodobniej i do ostatecznego rozwiązania problemu imperialnych apetytów Rosji. Na zawsze. Zwolennicy tzw. Realpolitik podnoszą koszty zerwania kontraktów na dostawy rosyjskich surowców energetycznych, pochylając się nad losem polskich i niemieckich emerytów. Emerytom można pomóc. Stać i nas na to, a już tym bardziej Niemców. A przejściowe obniżenie się relatywnie wysokiego poziomu życia jest kosztem wartym poniesienia, jeśli miałoby przynieść skutek w postaci ostatecznej likwidacji zagrożenia ze strony moskiewskiej satrapii. Dziękuję bardzo.